Dokładnie było. Ja nigdy nie szłam w stronę Boga, ale zawsze szukałam, zawsze miałam takie wewnętrzne poczucie, wewnętrzne pragnienie i zawsze czułam, że jest coś więcej. A ten New Age jest, on jest taki bardzo atrakcyjny. O, co on tam na mnie sprzedaje? Tam jest tak fajnie i tam po prostu się dzieją takie, że tak powiem, magiczne rzeczy. I mówię, Boże, jeśli Ty jesteś, to ja Cię zapraszam do mojego życia. Przekonajmy się. Taki trochę szantaż to był. Ja czułam cały czas to poruszenie, taki, no teraz mogę powiedzieć, już nazwać to, że to był dotyk Boga. Ja teraz odkrywam w ogóle skarb w relacjach. Naprawdę, bo to możemy tak samo nawzajem się wspierać, możemy się wzmacniać i relacje też bardzo dużo odkrywają. Dotykać tych serc, które potrzebują teraz Twojego prowadzenia, które upadły, ale ja wiem, że Ty każdemu chcesz pomóc i Ty każdemu podasz tą dłoń Twoją.